W kociołkach bigos grzano. W słowach wydać trudno bigosu smak przedziwny, kolor i woń cudną. Słów tylko brzęk usłyszy i rymów porządek, ale treści ich miejski nie pojmie żołądek. Aby cenić litewskie pieśni i potrawy, trzeba mieć zdrowie, na wsi żyć, wracać z obławy. Przecież i bez tych przypraw potrawą nie lada jest bigos, bo się z jarzyn dobrych sztucznie składa. Bierze się doń siekana, kwaszona kapusta, która wedle przysłowia sama idzie w usta. Zamknięta w kotle, łonem wilgotnym okrywa wyszukanego cząstki najlepsze mięsiwa. I praży się, aż ogień wszystkie z niej wyciśnie soki żywne, aż z brzegów naczynia war pryśnie i powietrze dokoła zionie aromatem. Bigos już gotów. Strzelcy z trzykrotnym wiwatem, zbrojni łyżkami, biegą i bodą naczynie, miedź grzmi, dym bucha, bigos jak kamfora ginie. Zniknął, uleciał, tylko w czeluściach saganów wre para, jak w kraterze zagasłych wulkanów. Kiedy się już do woli napili, najedli, zwierza na wóz złożyli, sami na koń siedli.